Dzień dobry. Grupa Reagowania Anioły Dzieciom. Ja jestem Senna Decoy, ze mną są łowcy Miron Hunter, Brylant Hunter, Misiek Hunter. Przyjechaliśmy dzisiaj do małej miejscowości niedaleko Grodziska Wielkopolskiego, do Damiana. Damian, powiedz nam, ile masz lat?
trzydzieści sześć, trzydzieści siedem.
trzydzieści siedem. Gdzie mieszkasz?
Wolsztyn.
Okej. Dobrze, powiedz mi, e, przyjechaliśmy z tobą porozmawiać na temat twojej aktywności w sieci. Powiedz mi, jakich komunikatorów używasz?
Messenger.
Tylko Messenger?
Tak.
No dobrze, a z kim tam piszesz?
Z kolegami i z koleżankami.
A ile te koleżanki mają lat i ci koledzy?
Po dwadzieścia, po trzydzieści parę lat i jedna dwunaście, dwanaście lat.
Jedna dwunastolatka i to jest twoja koleżanka, tak?
Już nie.
Już nie. A od kiedy nie jest twoją koleżanką?
Od przedwczoraj.
A, od przedwczoraj. E, wiesz co, no ja mam takie informacje, że była twoją koleżanką dosyć długo, bo od dwudziestego trzeciego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, dokładnie o godzinie,
A to przepraszam. Yy, przedwczoraj?
no, od przedwczoraj już nie jest twoją koleżanką.
Od przedwczoraj. Tak.
Dobrze, dokładnie dwudziestego trzeciego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku o godzinie dwudziestej drugiej czternaście e, wysłałeś jej buźkę i napisałeś sorki.
No.
Potem taka sama buźka była dnia dwudziestego ósmego kwietnia. Dziecko cię dwudziestego ósmego kwietnia zapytało, czy się znamy. Odpisałeś sorki to przypadkiem i dalej już korespondencja się potoczyła. E, powiedz mi, co tobą kierowało?
Nie wiem. Jakieś brudne myśli chyba.
Ale jakie brudne myśli, Damian?
Nie wiem, s***ne może. Nie wiem.
Kręcą cię dzieci, czy, czy o co chodzi?
Nie. Nie.
Po co, po co wyszukujesz w internecie dzieci i z nimi rozmawiasz?
Przysięg przysięgam, że nie. Przysięgam, że, że nie kręcą mnie dzieciaki, bo sam mam trójkę swoich.
Ach, trójkę masz swoich, w jakim wieku są?
No. szesnaście lat chłopak i siedem lat bliźniaczki.
Mhm. A powiedz mi, chciałbyś, żeby ktoś tak do twojego dziecka pisał?
No właśnie nie. Powiem szczerze, że nie.
Dlaczego to zrobiłeś, powiedz mi?
Nie wiem, bo tak jak powiedziałem, kręcą... Nie, że mnie kręcą jakieś brudne myśli, czy coś, po prostu jakieś możesz...
No kręcą cię, Damian, brudne myśli, bo to, co robiłeś, to są brudne myśli.
No.
Powiedz mi, pamiętasz, o czym z nią rozmawiałeś?
No na temat i ogólnie o wszystkim.
A co to jest ogólnie o wszystkim?
O szkole i takie tam.
No dobrze. A ja ci przytoczę tutaj coś.
Jedną z twoich wypowiedzi. A ja mam dzisiaj ochotę, oj lepiej nie pytaj, bo aż mi wstyd. To, co kobieta robi z mężczyzną.
Aha, dobrze, rozumiem. Dobrze. Nie musi pani tego czytać, wiem.
Ale wiesz co, no muszę ci to czytać, bo chciałabym ci pamięć odświeżyć. Yy, bo skoro zapytałam cię, o czym z nią rozmawiałeś i tak ogólnikowo mi powiedziałeś, no to chciałabym trochę więcej się dowiedzieć. To pamiętasz, o czym jeszcze z nią rozmawiałeś?
No, o, bynajmniej o takie tam tematy.
Mhm. No dobrze, a, wysyła...
Jeśli mam być szczery, to tak.
a wysyłałeś jej jakieś filmy dla dorosłych?
Tak.
Okej. A zdjęcia swojego przyrodzenia też wysyłałeś?
Tak.
No dobrze. A przypominasz sobie, co jeszcze tłumaczyłeś dziecku?
Takie różne rzeczy, na przykład do czego to służy i takie tam.
Ale co do czego służy?
Na przykład.
Aha, i uważasz, że dwunastolatka to jest odpowiedni wiek, żeby, żeby wiedziała, do czego to służy?
No nie bardzo.
Nie bardzo.
No nie.
No dobrze. Przypomnę ci jeszcze, że pytałeś również dziecko o to, jak wyglądają jej miejsca intymne.
No właśnie, wiem, pamiętam.
Prosiłeś ją również o zdjęcia.
No.
Prawda?
Tak.
Było tak?
Tak.
Było. Dobrze. E, pytałeś również dziecko, czy pójdzie z tobą do łóżka.
Tak.
E, mówiłeś przy tym, że wiek e, nie ma znaczenia.
Tak, pamiętam.
To ma znaczenie, czy nie ma znaczenia?
Ma znaczenie.
No to jak to jest?
Ma znaczenie i wiem, jak to wszystko wygląda i...
No to dlaczego pisałeś? Weź mi to wytłumacz, bo ja dalej tego nie rozumiem.
Nie, no po prostu nie wiem, jak, nie wiem, głupota ludzka i dlatego.
Głupota ludzka i dlatego.
A sam mam dzieciaki.
No marne to jest wytłumaczenie. Dobrze, Damian, przeczytam ci jeszcze coś. Chłopak ma penis tym, co chłopak sika. A wiesz, jak wygląda? Chcesz zobaczyć? Tak, możesz, jak masz dwanaście lat. Teraz jest mały, ale jak staje, to jest duży.
No właśnie, pamiętam.
Co staje, Damian? Bo mi na razie włosy stają na głowie, jak to czytam.
No mi nie tylko włosy.
Tak? A co ci jeszcze?
Nawet paznokcie.
No właśnie. E, następna twoja wypowiedź. To jest nasza top e, ten. A ty jaką masz tą twoją między nóżkami? Hm? Możesz mi wysłać swoje zdjęcia jakieś w całości? Szybciej mi stanie. Robić się czasem mokra?
No.
No co, Damian?
No. No.
No skomentujesz to jakoś, czy zupełnie nic? Czy odebrało ci teraz mowa?
Odebrało mi tylko mowę.
Mhm. Widziałaś już porno? Chcesz zobaczyć? Tylko ścisz, jak będziesz oglądać. Wysyłasz link do filmu. Dla dorosłych. Chcesz jeszcze coś zobaczyć? Wysyłasz kolejny film. Ścisz i usuń. Wiedziałeś, że źle robisz. Cały czas mówiłeś dziecku, żeby usuwała wiadomości.
No.
Sam też je usuwałeś.
Tak.
Jeszcze bardziej teraz e, stoi. Twardy jest bardzo i główka wychodzi. Na końcu jest główka na p. Tamtędy wlatują plemniki, nasienie, to z czego wszyscy jesteśmy stworzeni. Hm?
Nie wiem, co mi oddało.
No powiem ci, że ja też nie wiem, e, dlaczego pisałeś. Nigdy nie będę w stanie zrozumieć e, takich ludzi. No dobrze, to może kolejną wypowiedź ci przytoczę. Ale on stoi, a ty jaką masz siuśkę? Ale by wszedł, e, jak ciasną masz, to dopiero. Dobrze, że ciasna. Lepiej wchodzi wtedy. Powoli by w nią wszedł. Tylko wiesz, usuń rozmowę. To mówiłeś się kiedyś z dzieckiem?
Nie.
Przez internet?
Nigdy w życiu. Tak jak powiedziałem, mam swoje dzieci.
Mhm. No widzisz, no to, że masz swoje dzieci jakoś yy, nie spowodowało tego, że nie pisałeś, tylko właśnie zacząłeś pisać, więc no marne to jest wytłumaczenie, że masz dzieci.
No.
Yy, no dobrze, to jeszcze coś tutaj mam yy, dla ciebie. Raz ci pokażę, jak wylatuje z niego. Chcesz widzieć, jak z niego wylatuje?
Jezu, niech pani tego nie czyta, pamiętam.
Ale wiesz co? Powiem ci, że ja wiem, że ty wiesz, co pisałeś, ale są tu nasi obserwujący, którzy chętnie by posłuchali też tego, co pisałeś, bo nie, bo nie wiedzą. Wracam do domu, mam ochotę na...
Jezus, nie, proszę.
A ty jaką masz p***? Wyślę ci coś, ale usuń.
Pro, proszę.
Następny film pornograficzny.
Proszę, niech pani tego nie, nie czyta już.
Mhm. A ja cię proszę, żebyś jeszcze posłuchał jednak. Rozłóż nóżki. Chce mu się. Wszedłby w nią. Nawet jak masz dwanaście lat. Wejdzie powoli, jak na filmie.
Proszę, niech pani nie, nie czyta już. Bo aż mi jest naprawdę głupio teraz.
Nie przeklinaj.
Nie przeklinamy.
Dobrze.
No dobrze, Damian. Co ty chciałbyś nam powiedzieć? Może temu dziecku chciałbyś coś powiedzieć?
No, że, że bardzo ją przeprosić za to.
Mhm, ale za co?
Za to, co pisałem.
Mhm. Coś jeszcze?
No i prosiłbym o wybaczenie.
Mhm. No dobrze. Myślę, że Damian nie za wiele ma do powiedzenia. W związku z tym, Damian, że zachodzi wobec ciebie uzasadnione podejrzenie, że popełniłeś przestępstwo z artykułu dwieście Kodeksu Karnego, jesteśmy zmuszeni przekazać cię policji z całym materiałem dowodowym. Rozumiesz?
To jest konieczne?
No to jest konieczne. Jesteś dorosły i musisz ponieść odpowiedzialność za swoje czyny. No niestety.
Coś jeszcze coś powiedzieć?
A powiedz mi, tak jak mogę jeszcze na koniec, co to kierowało?
No nie wiem, jakieś brudne, głupie myśli, nie wiem.
Ale jakie myśli? Uzasadnij to, rozwiń tą myśl.
No, nie wiem, jakieś seksualne może, nie wiem. Nie, nie jestem w stanie powiedzieć.
Czy leczyłeś się kiedykolwiek?
Nie.
Nigdy.
Nigdy.
I co byś zrobił, jakby, jakby na przykład twoje dziecko trafiło na takiego człowieka, jakim ty jesteś?
No zabi...
Masz bliźniaki, masz syna, który ma szesnaście lat.
No. No.
I co byś zrobił?
Nie wiem. Zabiłem chyba. No.
Długo cię szukaliśmy, wiesz?
No.
Dlatego, że co chwilę zmieniałeś, podawałeś nie, nie takie miejsce zamieszkania, podawałeś Poznań.
No. No. Niech mi pani powie teraz, a co z tą policją będzie?
To później porozmawiamy na ten temat. Poza live'em. No policja na pewno przyjedzie, przekażemy cały materiał dowodowy. Najprawdopodobniej zostaniesz zatrzymany.
To jest konieczne.
No to jest konieczne, Damian. Uważasz, że to nie jest konieczne po tym, co zrobiłeś?
Bardzo bym prosił, żeby...
To jaką chciałbyś ponieść karę za to, powiedz mi?
Proszę na, z całego serca, że bez tej policji. To już obiecuję, że to już się więcej nie powtórzy.
No ja mam nadzieję, że to się nie powtórzy.
Naprawdę proszę was z całego serca.
Ale gdzie miałeś serce, jak tak pisałeś do dziecka?
Ja to rozumiem doskonale. Bardzo was proszę.
No dobrze, y, kończymy y, transmisję. Y,
Prosiłbym naprawdę bez tej policji.
Damian, no nie jestem w stanie ci tego obiecać, dlatego że musisz ponieść od, y, odpowiedzialność za swoje czyny, no niestety.
Nie chciałbym być zatrzymany.
Ja też nie chciałabym, żebyś pisał do dzieci, wiesz?
Ja obiecuję, mogę to zrobić, możecie mnie śledzić, macie...
Ale wiesz, no ty możesz mi obiecać, natomiast no ja nie jestem w stanie cię kontrolować i sprawdzać, czy ty będziesz pisał z dziećmi, czy nie.
Przysięgam.
To nie jest, no ale ty możesz mi przysięgać, wiesz, no.
Ale prosiłbym naprawdę bez tej policji.
Dobrze, dziękujemy bardzo i do usłyszenia następnym razem.